Drodzy bracia diakoni, za chwilę przystąpicie do sakramentu kapłaństwa. Zapamiętajcie dobrze datę i okoliczności tego wydarzenia, ponieważ do rocznicy święceń będziecie powracać każdego roku. Też będziecie obchodzić, daj Boże, jubileusze dwudziestopięciolecia, pięćdziesięciolecia kapłaństwa, a jeśli Bóg pozwoli, siedemdziesięciopięcio lat, lat kapłaństwa, jak to jest w przypadku naszego współbrata, księdza Józefa Lisiaka. To są daty bardzo ważne, bo świadczą o waszej tożsamości kapłańskiej. Ale są i okoliczności, bo to nie tylko dwudziestego trzeciego kwietnia otrzymujecie namaszczenie na kapłanów, ale również jest to Wigilia Wniebowstąpienia Pańskiego. Wniebowstąpienia dwudziestego piątego maja. Wigilia Wniebowstąpienia. I to jest liturgiczna data waszych święceń, bo ona wskazuje poprzez wniebowstąpienie kres waszego życia i cel waszego życia. Jest to również kontekst pandemii, ogromnego znaku czasu, który jest nam dany przez Boga i Jezusa Chrystusa, będących Panem historii. To jest znak czasu, który um, powinniśmy umieć odczytać i interpretować. To nie tylko warstwa ekonomiczna czy epidemiczna. A więc to jest łaska początku waszego powołania do świętości kapłańskiej. I ten początek trzeba też dzisiaj wspomnieć, żeby złożyć Bogu podziękowanie, dziękczynienie za łaskę wiary najpierw, za ten pierwszy nowicjat, jakim jest dom rodzinny, za wszystkich, którzy pomogli utwierdzić was w tym powołaniu, jednocześnie do te, tego powołania was przygotować.
przez formację intelektualną, dojrzałość afektywną i również zdecydowaną wolę, by pójść za głosem powołania. Bo przystępujecie do sakramentu, który jest przywilejem bardzo niewielu, a który ma <clears throat> swoje zakorzenienie już w Starym Testamencie i dopełnienie, realizację w kapłaństwie Jezusa Chrystusa, do którego wy przyznajecie się nie tylko formalnie, ale również identyfikujecie się z Nim. Staje się tym, co Kościół określa alter Christus. A święty Paweł powie: żyję ja, już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Ten sakrament sytuuje się również w dynamice waszych sakramentów inicjacji chrześcijańskiej, które przyjęliście w różnych czasach: chrzest, bierzmowanie i Eucharystia. Tej Eucharystii macie stać się służebniczymi, pomocnikami, sprawcami Eucharystii mocą Ducha Świętego, który zstępuje na ciało, na chleb i wino, by stało się ciałem Pańskim. A więc na nich opiera się wspólne powołanie wszystkich uczniów Chrystusa, powołanie do świętości i do misji ewangelizacji świata. Ale w sposób wybitny to właśnie sakrament służebny, sakrament kapłaństwa sakramentalnego więc jest przeznaczony do tego, by powołanie do świętości się realizowało w osobie kapłana i by rzeczywiście wiedział, że jest przeznaczony do tej misji ewangelizacji świata. Kap- sakrament kapłaństwa należy do dwóch sakramentów w służbie komunii. To wydaje się logiczne, ponieważ właśnie kapłan, który jest sługą Eucharystii, jest jednocześnie budowniczym komunii, ale dla wielu jest zaskakującym, że do tych sakramentów dwóch w służbie komunii należy również małżeństwo, bo obydwa są nastawione na zbawienie innych ludzi.
Przez służbę innym przyczyniają się także do zbawienia osobistego i udzielają one szczególnego posłania w Kościele i służą ludu Bożego. A więc te dwa sakramenty są komplementarne. Lubię mówić, że tak jak biskup jest głową Kościoła, jest głową Kościoła lokalnego, tak przez analogię kapłan jest kapłanem Kościoła domowego, opiekunem, doradcą, ale przede wszystkim uświęcicielem tego Kościoła domowego. I każdy kapłan powinien być antropologicznie również przeznaczony do tego, by pogłębić i znać tajniki ludzkiej miłości. On jest również strażnikiem miłości małżeńskiej i rodziny. A więc, moi drodzy, ci, którzy zostali konsekrowani przez chrzest i bierzmowanie, bo używa się tego słowa, do kapłaństwa wiernych wszystkich, otrzymują szczególną konsekrację. Zostają konsekrowani, by w imię Chrystusa karmili Kościół słowem i łaską Bożą. I dopiero z kolei sak- osobny sakrament umacnia i jakby konsekruje małżonków chrześcijańskich do obowiązków i godności ich stanu. Jesteście posłani. Zdajecie sobie sprawę, że kapłaństwo jest darem Bożym. Wyście nie zasłużyli na kapłaństwo. To Bóg w swojej hojności i miłosierdziu was obdarzył tym darem kapłaństwa. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. To Bóg was wybiera. I niech to będzie waszym głębokim przekonaniem, że to, co macie, to nie jest wytworem waszym, jak w sytuacji ludzi, którzy optują za jakimś zawodem, który ma być źródłem ich utrzymania i rozwoju. Nie, byście otrzymali ten dar od Boga samego. To wezwanie od Boga samego. I tutaj przychodzą na myśl słowa Jeremiasza, proroka. Pan skierował do mnie następujące słowo. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. Nim przyszedłeś na świat, poświęciłem Cię. Prorokiem dla narodów ustanowiłem Cię. No, w swej pokorze, i myśmy też to przeżywali, Jeremiasz ma obiekcję. I rzekłem, ach Panie Boże, przecież nie umiem mówić, bo jestem młodzieńcem. Pan zaś odpowiedział mi, nie mów, jestem młodzieńcem, gdyż pójdziesz do kogokolwiek cię poślę i będziesz mówił cokolwiek tobie polecę. Nie lękaj się ich, bo jestem z tobą, by cię chronić, wyrocznie Pana. I wyciągnąwszy rękę, dotknął Pan moich ust i rzekł mi, oto kładę moje słowa w twoje usta. Spójrz, daję ci dzisiaj władzę nad narodami, nad królestwami, byś wyrywał i obalał, byś niszczył i burzył, byś budował i sadził. To jest wyrażone przez Jeremiasza. I drodzy bracia, to nie znaczy, że już jesteście doskonali. Obecności Chrystusa w pełniącym posługę święceń nie należy rozumieć w taki sposób, jakby On był zabezpieczony przed wszelkimi ludzkimi słabościami, takimi jak chęć panowania, błąd, a nawet grzech. Moc Ducha Świętego nie gwarantuje w taki sam sposób wszystkich czynów pełniających posługę święceń. Owszem, jest gwarancja dana w aktach sakramentalnych, że one są zawsze ważne, nawet gdy kapłan jest niegodny. Ale istnieje wiele innych czynów, na których pozostają ślady jego ludzkich cech, nie zawsze będących znakiem wierności Ewangelii.
I przez to mogących szkodzić apostolskiej płodności Kościoła. I tego jesteśmy świadkami. Jesteśmy świadkami demoralizacji kleru. I media to wykorzystują w sposób ekscesywny, według metody pars pro toto, że jak jeden jest taki, to wszyscy są tacy. Dlatego, że jeden może zepsuć opinię i zaufanie do księży w dużej skali. Tak jak jeden był w stanie zarazić w Seulu, ostatnio się zdarzyło, jeden człowiek zaraził sto osób. A więc, jeżeli kapłan nie jest czytelny, nie jest transparentny, nie jest autentyczny, nie świadczy swoim życiem tego, co głosi, wówczas jest destruktorem wspólnoty, destruktorem komunii i jednocześnie odchodzeniem od wiary. Wielu. I tu powiem wam, pierwszym zadaniem kapłana jest modlitwa. Codzienna modlitwa, wierna modlitwa. Na spotkaniu z Bogiem, w dialogu z Bogiem. Kapłan, który przestaje się modlić, traci wiarę, a tracąc wiarę, odchodzi z kapłaństwa. I to wam mówię jako doświadczony i przełożony wyższy i, i, i biskup diecezjalny, to się zawsze potwierdza. To się zawsze potwierdza. Ludzie świeccy to samo. Jeżeli się nie modlą, tracą wiarę, ona więdnie i zanika. I odchodzą z Kościoła. Nie ma sensu. A więc modlitwa tak ważna w życiu kapłana. Bo przecież jest powołany do bezinteresownej służby. Pisze o tym święty Paweł w liście do Koryntian, w pierwszym liście. Świadom jestem ciążącego na mnie obowiązku. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Gdybym to czynił z własnej woli, miałbym zapłatę, jak w działalności zawodowej pracownika. A jeśli działam nie z własnej woli, bo z woli Bożej, to tylko spełniam obowiązki szafarza. Jakąż przeto mam zapłatę?
Otóż ten właśnie, że głosząc Ewangelię bez żadnej zapłaty, nie korzystam z praw, jakie mi daje Ewangelia. Stałem się niewolnikiem wszystkich, aby tym liczniejsi byli ci, których pozyskam. Moi drodzy, was musi cechować szlachectwo, które przez jednego z książąt krwi o tysiącletniej genealogii określił, że szlachectwo jest zdolnością do czynów bezinteresownych. Jeżeli są kapłani, którzy podejmują się tych czynności, tych zadań, z których będą mieli ekwiwalent materialny, nie są godni kapłaństwa. My mamy się podejmować wszystkich czynności bez względu na to, czy nam ktoś da ofiarę, czy nie. I to nas nauczyło na misjach. Tej darmowej pracy dla Królestwa Ludzkiego. Bóg jest nagrodą dla nas. Nie jesteśmy najemnikami. Oczywiście wola ludzka jest przez Boga nieograniczona. Mówi święty Paweł dalej, że wszystko wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. Wszystko wolno, ale nie wszystko buduje. I tego jesteśmy świadomi, jak pokrętne dzisiaj jest pojęcie wolności, niezobowiązujące do niczego. Drodzy bracia i siostry, jest to więc służba bezinteresowna i ma swoją celowość. Jesteśmy posłani, by prowadzić ludzi do nieba. Stąd czytaliśmy dzisiaj fragment Apokalipsy świętego Jana. Potem ujrzałem oto wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć, z każdego narodu, wszystkich pokoleń, ludów i języków, odziani w białe szaty, w rękach ich palmy. To są ci, którzy zostali doprowadzeni do nieba, do Królestwa Niebieskiego, które głosił Jezus Chrystus w sposób niestrudzony i ciągle. Ci przyodziani w białe szaty, kim są i skąd przybyli? Pyta widzący. Panie, Ty wiesz? I rzekł do mnie, to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty we krwi je wybielili.
Drodzy moi, czytajcie Ewangelię. Pan Jezus nikomu ze swoich uczniów, i których powołał, nie obiecywał łatwego życia. Przeciwnie. Mówił, posyłam was jak owce między wilki. Będziecie prześladowani, będziecie oskarżani, będziecie ciągani przez trybunały. Dam wam moc Ducha Świętego. Ale cierpienia wam nie będę odbierał, bo ja sam zbawiłem świat przed cierpieniem. I teraz zaczyna się wasza droga krzyżowa kapłańska, która będzie trwała aż do śmierci. Musicie być gotowi na przyjęcie cierpienie, którego nie sposób uniknąć. Właśnie na te wszystkie oskarżenia, niesprawiedliwości, osądzanie was o złe intencje, jeżeli macie dobre. I dlatego bądźcie mężni. Ufajcie Bogu, ufajcie Jezusowi. On was prowadzi, bo macie Go reprezentować w swojej osobie. Alter Christus to jest ten, który swoją mowę, swoje ręce, swoje nogi oddaje na służbę Jezusa Chrystusa. Musi być rozpoznawalny i wiedzcie, że wierni, którzy was obserwują bardzo skrupulatnie i uważnie, mają ogromną intuicję. Od razu rozpoznają, kto jest księdzem autentycznym, a kto jest aktorem, który gra rolę księdza, ale w sercu swoim księdzem już nie jest. Ludzie mają to ogromne rozeznanie. Czy ksiądz odprawia mszę świętą z wiarą, czy głosi z wiarą, czy też po prostu czyta jakieś cudzesy, które nie są wyrazem jego osobistej wiary. Dlatego są przed tronem Boga i w Jego świątyni cześć mu oddając, oddają we dnie i w nocy. I teraz zasiadający na tronie rozciągnie namiot nad nimi, to znaczy przyjmie ich do swego namiotu, do swego domu. Popatrzcie na ściany tego kościoła. To jest obraz Jeruzalem Niebieskiego. I tam mamy się wszyscy spotkać w tym namiocie Najwyższego, zasiadającego na tronie. Tak, życie kapłańskie jest ciężkie, jest trudne, wymagające, ale przynosi ogromną radość, gdy spełni się autentyczny akt kapłański. Wielką radość, której świat nie zna. I tej radości wam również życzę, byście cieszyli się, jak ci, którzy z udanych żniw wracają, śpiewając chwałę Bogu.
Bądźcie sługami, jakim był Jezus Chrystus, który jako niewolnik obmywał stopy swoich uczniów. Bądźcie jak On, ten właśnie kapłan Ojca Niebieskiego. I wreszcie idźcie w świat, tam gdzie was posłają. Nie dyskutujcie. Idźcie tam, gdzie Bóg was posyła głosem Kościoła. To zawsze jest dla was wielkim ubogaceniem, wielkim doświadczeniem. I to doświadczenie się kumuluje, się okazuje, że jest bardzo logiczne. Bóg nas prowadzi przez różne meandry po to, żebyśmy doszli do tego celu, który On nam wyznacza. I to dopiero przynosi satysfakcję na tej drodze krzyżowej. To jest to pocieszenie. To jest ta Weronika, to jest ten Symon Cyrenejczyk, to jest Matka Boża, która stoi na naszej drodze. To jest ta matka, która jest matką kapłanów, bo jest matką kapłana, tego kapłana najwyższego. Oddajcie się jej również. Niech ona was prowadzi jako królowa apostołów, jako królowa wyznawców i męczenników, patriarchów i proroków, jako królowa kapłanów, matka kapłanów. Na tej drodze zawsze będzie szła obok was, was będzie was prowadziła. Jej też was powierzam, jej matczynej opiece. A więc idźmy dalej. Dzisiaj wejdziecie do prezbiterium. Bądźcie perłą tego prezbiterium. Amen.